Wyznacz wszystkie wartości dla m, dla których równanie x do trzeciej minus mx plus 2 równa się 0 ma trzy rozwiązania. Nie znam warunków, jakie musi spełniać takie równanie, żeby te rozwiązania były trzy. Wiem natomiast i chcę Wam przypomnieć takie równanie f od x równa się m. Pamiętacie, jak podawaliśmy ilość rozwiązań w zależności od parametru m? No właśnie. Więc będę chciała to równanie przekształcić do równania, żeby m było po jednej stronie, po drugiej stronie jakiś wzór funkcji. Tak. I postaram się narysować ten wzór, wykres funkcji, który tam, do którego wzór dostanę. Dobrze, czyli tak, mam moje równanie. Mam x do trzeciej plus 2 równa się mx. Podzielę na x, x do trzeciej plus 2 na x równa się m. Od razu piszę, że no to, co robię, to jest dla x-ów różnych od zera. Zobaczcie, jak x równa się 0, jest sprzeczność. Dobrze, rybko. No dobrze. W takim razie mam już postać. Mam już postać, nie wiem, kochanie. Jest już postać f od x. Tak, tutaj. X do trzeciej plus 2 przez x. I teraz moim zadaniem jest narysować ten wykres funkcji. Narysować dokładnie, bo jeśli mam stwierdzić, gdzie są trzy rozwiązania, to musi być w miarę dokładnie. Uwaga! Nie, nie, to nie będzie coś bardzo szczegółowego i dokładnego, ale zachowam tam i będę mieć pewność, że na pewno to, co podaję, jest ostatecznym rozwiązaniem. Czyli nie będzie wątpliwości, że są jeszcze inne miejsca, gdzie te trzy rozwiązania są. No dobrze, dziedzinę mam. Mogłabym wyznaczyć oczywiście teraz miejsce zerowe. Co zrobię, żebyście zobaczyli, że no skoro chcę narysować, chcę mieć jakiś tam pogląd, jak to wygląda. Mam x do trzeciej plus 2 równa się 0. Dostaję, że x do trzeciej równa się minus 2. No to x równa się pierwiastek trzeciego stopnia z minus dwójki, czy jak ktoś woli minus pierwiastek trzeciego stopnia z dwójki. Ja wiem, że to jest troszkę poniżej minus jedynki, między minus jedynką a minus dwójką. Więcej nie wiem. No to tyle. Wiem, że jest jedno miejsce zerowe, też jakaś informacja. Dobrze, co będę robiła teraz? Teraz policzę granice. I już mówię jakie. Policzę granice z tej funkcji w nieskończoności. Po co? Szukam asymptot poziomych. Ewentualnie chciałabym wiedzieć, jak się zachowują y, kiedy x dążą do nieskończoności. I mamy limes, gdy x dąży do nieskończoności. Dzielę i licznik mianownik przez największą potęgę x z mianownika, więc przez x dzielę. Tu będę mieć x kwadrat plus 2 przez x, a tu będę mieć 1.
To dąży do zera. X kwadrat dąży do nieskończoności i mam limes, gdy x dąży do minus nieskończoności. No sytuacja ma się identycznie. Minus nieskończoność x kwadrat plus 2 przez 1. O, tutaj przez x, to dąży do zera. Natomiast no, x dąży do minus nieskończoności, ale tu mamy x kwadrat, więc mamy nieskończoność. Już wiem, że jeśli x uciekają w plus albo w minus nieskończoność, to y uciekają do plus nieskończoności, ale to też jest informacja brak asymptot. Anulka, mogłabyś mi tu nie przeszkadzać? Poziomych. Teraz policzę granicę limes, gdy x dąży do zera z prawej i z lewej strony. Dlaczego? Teraz szukam asymptot pionowych. Pionowe mogą być tam, gdzie wykresu nie ma. Wstawiam pod x 0 i dostaję 2 przez 0. To ten symbol musimy zinterpretować. Będzie albo plus, albo minus nieskończoność. Natomiast jeśli x dążą do zera z prawej strony, czyli ten x jest maleńki, ale dodatni, to tu będę mieć takie 0 z plusikiem, czyli to będzie jakaś dodatnia liczba. I w tym momencie wynik to plus nieskończoność. Limes, gdy x dąży do zera z lewej strony, też oczywiście dostaję 2 przez 0. Tyle tylko, że teraz x jest maleńką liczbą, ale na minusie. Więc tutaj mam minus. Tutaj też będzie na plusie dwójka. Tu będzie wtedy minus nieskończoność. I to oznacza, że x równa się 0 jest asymptotą pionową obustronną. Przypomnę, jak to jest z tymi asymptotami. Żeby wyznaczyć poziomą, liczymy granicę w plus i minus nieskończoności i wtedy musi nam wyjść wynik jakaś stała liczba. I wtedy to jest ta asymptota. Jeśli liczymy pionową, liczymy do pewnej liczby, czyli liczymy granicę w punkcie, ale musi wyjść plus albo minus nieskończoność, wtedy ta asymptota istnieje. Kolejną rzeczą, którą chcę i przyda mi się w rysowaniu, chcę wiedzieć, gdzie ta funkcja rośnie, maleje, czy ma wartości najmniej, ma ekstrema. W związku z tym liczę pochodną. Gdzie jest funkcja? Gdzie jest funkcja? Tutaj. Pochodna ilorazu, czyli tak, pochodna licznika razy mianownik odjąć licznik razy pochodna mianownika przez mianownik do kwadratu. Mam 3x do trzeciej minus x do trzeciej minus 2.
Przez x kwadrat. To mam tutaj 2x do trzeciej minus 2 przez x kwadrat. Mam pochodną. Dziedzina pochodnej też x równa od 0. To teraz przyrównam sobie ewentualnie, o, sprawdzę, gdzie pochodna się zeruje. Będą to punkty podejrzane o ekstremum. Równa się 0, pomnożę przez x kwadrat i mam 2x do trzeciej minus 2 równa się 0, czyli 2x do trzeciej równa się 2, x do trzeciej równa się 1, oznacza, że x równa się 1. Jest jeden punkt, gdzie może być ekstremum. To jest x równe 1. No dobrze, to w takim razie biorę się dalej. Muszę się dowiedzieć, gdzie funkcja rośnie, gdzie funkcja maleje. Funkcja rośnie wtedy, kiedy pochodna jest większa bądź równa 0. Uwaga, gdzie jest ta pochodna tutaj? 2x do trzeciej odjąć 2 przez x kwadrat większe bądź równe 0, czyli 2x do trzeciej minus 1, tu jest x kwadrat. Zamieniłam iloraz na iloczyn, bo jeśli iloraz jest większy od 0, a większy lub równy, to iloczyn też. Podzielę na 2 i ewentualnie, jeśli ktoś by chciał jeszcze tu rozłożyć z różnicy sześcianów, to bardzo proszę. Tu jeszcze x kwadrat zrobię przed, natomiast tutaj delta jest ujemna, to się już nie rozłoży w żaden sposób. I tak, 0, 1, znak przy najwyższej potencji dodatni. Mam, dochodzę do jedynki, przy zerze jest dwukrotnie odbijam. Tutaj mam, to jest, o, to wypada z dziedziny i teraz tak, w takim razie funkcja rośnie w przedziale od 1 do nieskończoności. Funkcja maleje w dwóch przedziałach od minus nieskończoności do zera i od zera do jedynki. 0, 1. Tutaj w ogóle nie istnieje. I tak, tu maleje, tu maleje, tu rośnie, więc mamy minimum, tak? Będzie minimum lokalne w jedynce, czyli f od jedynki. Zobaczmy, ile jeszcze będzie wynosiło to minimum. F od jedynki, f, funkcja f. Tutaj wstawię jedynkę. To będzie 1 do trzeciej plus 2. O, czyli punkt 1, 3 będzie punktem, gdzie będzie minimum. No dobrze, i powiem Wam tak. No niby sobie już wszystko wyznaczyłam. To teraz pora, moi drodzy, na narysowanie tego.
Pozwolę sobie, czy tutaj mam jakąś, tak myślę, 1, 3, tak myślę, czy ja się tutaj zmieszczę. No dobrze. X, Y, tutaj mi wybaczcie. Co ja powinnam zaznaczyć? To miejsce <laughs> zerowe jest takie dziwne. Powiedzmy, jak tu jest minus jedynka, to nie wiem, no tak sobie gdzieś tutaj zaznaczę to miejsce zerowe. O, co więcej? No, jeszcze mogę zaznaczyć punkt 1, 3. 1, 3. Tu będzie moje minimum. Teraz jak to wygląda? Patrzymy po kolei, jak to się zachowuje funkcja. Funkcja maleje. Maleje od minus nieskończoności do zera. Czyli wyobraźcie sobie, ja nie wiem, nie znam takich dokładnych punktów. Ona tutaj do zera cały czas maleje. Wiem, że przechodzi przez ten punkt. Więc mogłabym, słuchajcie, sobie zobaczyć w jakimś konkretnym punkcie. No powiedzmy, ciekawa jestem, jak to by było w minus dwójce. F od minus dwójki. F od minus dwójki to będzie minus 8. Minus 8 czy minus 6, czy będzie 3. Czyli na przykład punkt będzie 2, 3, o. To jest jakiś punkt minus 2, 3. Tak wyliczyłam sobie, podstawiając zupełnie jakoś tak. Więc ona sobie maleje, słuchajcie. Maleje, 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 maleje. Tak jakoś tu maleje. Zbliża się, bo to jest asymptota. Strasznie to wyszło krzywo. Weźmy sobie jeszcze raz. Czyli tak, tu wyszło mi miejsce zerowe. Ten punkt sobie wyliczyłam. Wiecie co, jedną ręką trzymam, a drugą rysuję, to nie jest dobre. Ja nie mam pojęcia, jaki ten kształt jest. Natomiast tutaj jakoś maleje. Oczywiście tutaj mi ręka się chwieje, ale tutaj maleje. Natomiast maleje też od zera do jedynki. Czyli maleje i teraz maleje. I zobaczcie, gdy z prawej strony zera y są w nieskończoność uciekają. Czyli tutaj, o, tu y uciekają w nieskończoność. Tu maleje dotąd, a potem zaczyna rosnąć. Jakoś tam bliżej <laughs> nieokreślone, przepraszam. Wiecie co, nie mogę przeżyć tutaj tych krzywych rzeczy. Może jak w ogóle nie będę tutaj.
Jakoś tam. Dobra. Dobra. O, teraz jest troszkę lepiej, chociaż mogę na to patrzeć. I teraz tak wygląda wykres. Uwaga, mniej więcej, ale tu nie chodzi o szczegóły punktowe. Dokładnie wiem o... Tutaj to przechodzi przez ten punkt nawet. I teraz uwaga. Pytanie było takie. Ha, już się zmazało. Wyznacz te wartości m, dla których to równanie ma trzy rozwiązania. Zobaczcie. Trzy rozwiązania, czyli w trzech miejscach przecinamy nasz wykres, gdy m są, czyli f od x równa się m, ma trzy rozwiązania, gdy m należy, zobaczcie odkąd, od trójki do nieskończoności. I to jest koniec zadania. Tak? Troszkę tej pracy z tym rysowaniem, ale wiem na pewno, że tutaj w jakiś sposób maleje, a tutaj jest maleje i tu zaczyna rosnąć.